Kochani, spotykamy się znowu na jutrzni. Potrzebowałam trochę czasu, żeby uporządkować kilka spraw w swoim życiu. I wracamy do wspólnej modlitwy w niedzielę 3 sierpnia. Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu, Panie, pospiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Oto już bledną mroczne cienie nocy i jasna zorza lśni na nieboskłonie. Przeto z ufnością z całych sił prosimy Wszechmogącego. Boże jedyny, zmiłuj się nad nami, przed lękiem obroń, obdarz wszelkim dobrem. Okaż się Ojcem, który nam otworzy bramy wieczności. Spraw to błagamy, Boże jeden w Trójcy, a Twoja chwała niech napełni ziemię. Ojcze i Synu, i Duchu Najświętszy, dawco pociechy. Amen. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Alleluja. Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Niech dom Izraela głosi, Jego łaska na wieki. Niech dom Aarona głosi, Jego łaska na wieki. Niech wyznawcy Pana głoszą, Jego łaska na wieki. W ucisku wzywałem Pana. Pan mnie wysłuchał i na wolność wyprowadził. Niczego się nie boję, bo Pan jest ze mną. Cóż może uczynić mi człowiek? Pan jest ze mną, mój wspomożyciel. Z góry będę spoglądał na mych wrogów. Lepiej się uciekać do Pana, niż pokładać ufność w człowieku. Lepiej się uciekać do Pana, niż pokładać ufność w książętach. Osaczyły mnie wszystkie narody, lecz w imię Pana je pokonałem. Ze wszystkich stron mnie okrążyły, lecz w imię Pana je pokonałem. Opadły mnie zewsząd jak pszczoły, paliły jak ogień pali ciernie, lecz w imię Pana je pokonałem. Abym upadł, uderzono mnie i pchnięto, lecz Pan mnie podtrzymał. Pan moją mocą i pieśnią, On stał się moim zbawcą. Głosy radości z ocalenia w namiotach sprawiedliwych. Prawica Pańska moc okazała, prawica Pana wzniesiona wysoko, prawica Pańska moc okazała. Nie umrę, ale żyć będę i głosić dzieła Pana. Ciężko mnie Pan ukarał, ale na śmierć nie wydał. Otwórzcie mi bramy sprawiedliwości, wejdę przez nie i podziękuję Panu. Oto jest brama Pana, przez nią wejdą sprawiedliwi.
Dziękuję Tobie, żeś mnie wysłuchał i stałeś się moim Zbawcą. Kamień odrzucony przez budujących stał się kamieniem węgielnym. Stało się to przez Pana i cudem jest w naszych oczach. Oto dzień, który Pan uczynił. Radujmy się nim i weselmy. O Panie, Ty nas wybaw. Pomyślność daj nam, o Panie. Błogosławiony, który przybywa w imię Pańskie. Błogosławimy wam z Pańskiego domu. Pan jest Bogiem i daje nam światło. Ustawcie procesję z gałązkami zielonymi, aż do rogów ołtarza. Jesteś moim Bogiem, podziękować chcę Tobie. Boże mój, wielbić pragnę Ciebie. Wysławiajcie Pana, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Alleluja. Śpiewajmy hymny naszemu Bogu. Alleluja. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Ojców naszych, pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławione jest imię Twoje, pełne chwały i świętości, uwielbione i wywyższone na wieki. Błogosławiony jesteś w przybytku Twojej świętej chwały, uwielbiony i przesławny na wieki. Błogosławiony jesteś na tronie swojego królestwa, uwielbiony i przesławny na wieki. Błogosławiony jesteś Ty, co spoglądasz w otchłanie, który zasiadasz na cherubach, pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławiony jesteś na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie, chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Śpiewajmy hymny naszemu Bogu. Alleluja. Chwalcie Pana za niezmierzoną wielkość Jego. Alleluja. Chwalcie Boga w Jego świątyni. Chwalcie na ogromnym Jego nieboskłonie. Chwalcie Go za potężne Jego dzieła. Chwalcie za niezmierzoną wielkość Jego. Chwalcie Go dźwiękiem rogu. Chwalcie na harfie i cytrze. Chwalcie Go bębnem i tańcem. Chwalcie na strunach i flecie. Chwalcie Go na dźwięcznych cymbałach. Chwalcie na cymbałach brzęczących. Wszystko, co żyje, niech chwali Pana. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwalcie Pana za niezmierzoną wielkość Jego. Alleluja.
Pokropię was czystą wodą, abyście się stali czystymi, i oczyszczę was od wszelkiej zmazy i od wszelkich waszych bożków. I dam wam serce nowe i ducha nowego tchnę do waszego wnętrza. Odbiorę wam serce kamienne, a dam wam serce z ciała. Ducha mojego chcę tchnąć w was i sprawić, byście żyli według mych nakazów, przestrzegali przykazań i według nich postępowali. Panie, stwórz w nas serce czyste, prosimy. Odnów nas moc ducha, prosimy. Pokrop nas czystą wodą, żebyśmy się stali czyści. Uwolnij nas od lęku, Panie, prosimy. Prosimy, Panie. Prosimy Cię, Panie. Amen. Wysławiamy Cię, Boże, chwalimy Twoje imię, rozgłaszamy Twoje cuda, chwalimy Twoje imię. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Wysławiamy Cię, Boże, chwalimy Twoje imię. Gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą. Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć Mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed Nim, po wszystkie dni nasze. A Ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów, dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą. Panie, prosimy Cię, wspieraj nas, abyśmy nie trwali w mrokach śmierci, lecz postępowali za Tobą w światłości życia. Prosimy Cię, okazuj nam swoją dobroć i nie dopuść, aby dzisiaj zło nas zwyciężyło, lecz pomóż nam je pokonać siłą dobra. Prosimy Cię, Panie.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Wszechmogący Boże, wspieraj swoich wiernych i okaż wiekuistą dobroć proszącym, którzy uznają Ciebie za Stwórcę i Pana. Odnów życie im udzielone i odnowione zachowaj. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Błogosławionego, dobrego dnia. Odpocznijmy. <laughs>